To jest rodzinka borsuków. Ty też chcesz być borsukiem? Też chcesz być borsukiem? No powiedz. Mm, to są borsuki. Borsuki są ładne. Tak wygląda borsuczek. Mm, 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 mm. Zostaw borsuczka. Tak. Mm. No i co? Gdzie ten borsuczek? Daj łapkę. Aj, aj, aj. Tak, może gdzieś borsuczka. <laughs> Mm, tak, to są borsuczki. Jak widać, pieski ich nie zjadają. Nie zjadają pieski borsuczków. Nie zjadają pieski borsuczków. O, ja, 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 ja. Tak, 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 tak. Dobra, dosyć tego dobrego.